Cześć, witajcie. Dzisiaj o łazience na parterze. O kosztach tej łazienki, o tym, ile czasu zajęło nam wykonanie tej łazienki oraz o drobnych parametrach, jakie ta łazienka posiada, bo to też będzie istotne ze względu na koszta. Wiadomo, im większa powierzchnia, tym większy koszt urządzenia takiej powierzchni. Chodźcie, oglądajcie, zobaczcie, jak my to zrobiliśmy u nas w domu. No i słuchajcie, łazieneczka jest mała, bo to na parterze łazienka jest, można powiedzieć, że bardzo mała. Ona ma cztery metry kwadratowe, a właściwie tam cztery przecinek zero zero sześćdziesiąt osiem metra kwadratowego, a więc można zaokrąglić do tych pełnych czterech metrów. Tak nam wyszło. W projekcie jest delikatnie ona większa, ale gdzieś nam uciekło po centymetrze na każdej ścianie, płytka klej, no i wiecie, ta powierzchnia delikatnie się pomniejszyła, ale nie ma dużej różnicy. Jeżeli chodzi o długość tej łazienki, to słuchajcie, od tutaj od progu do tej ściany mamy dwieście pięćdziesiąt dwa centymetry i szerokość tej łazienki od tej ściany do tej ściany to jest sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów. A więc jeżeli to sobie przemnożymy wszystko, to nam wychodzi troszkę ponad cztery metry kwadratowe. Ta łazienka posiada okno, takie małe, podłużne, prostokątne. To okno znajduje się w naszej kabinie, ale przejdziemy do tego troszkę później. Rozpoczęliśmy pracę nad tą łazienką właściwie ósmego marca bieżącego roku, a więc dwa tysiące dwudziestego piątego. Wszystkie prace zakończyliśmy dwudziestego pierwszego marca. No prawie wszystkie, bo tu na kabinę musieliśmy poczekać na, na montaż tak naprawdę. Natomiast takie prace glazurnicze zakończyliśmy dwudziestego pierwszego marca, więc zajęło nam to tutaj dwa tygodnie wykonanie tej łazienki. Tak, tak mówiąc zupełnie wprost. Przy układaniu płytek myślę, że istotnym elementem jest to, żeby fajnie wycelować z progiem, nie? Żeby tu się zlicować z tym progiem. My przykładaliśmy panele i ustawialiśmy tak te płytki, aby tutaj ta powierzchnia była na tym samym poziomie jak reszta naszego domu. Zadbaliśmy o to, mieliśmy jeden panel, tak żebyśmy mogli przyłożyć i to podłogę sobie poustawiać. Układanie tych płytek rozpoczęliśmy od podłogi, bo tak nam było wygodnie akurat w tej przestrzeni. Ja też nie mogłem sobie pozwolić na obecność tutaj na okrągło, a podkreślę, że tą łazienkę robiłem wspólnie z tatem, a więc robiliśmy ją w dwójkę, w związku z czym koszt robocizny nas tutaj nie kosztował nic dla Czepialskich, oprócz naszego czasu oczywiście, tak?
Dwa tygodnie, tak mniej więcej, ułożenie tych płytek. Z tymi dużymi płytkami nie było większego problemu, no bo to jest format sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, jak być może widzicie, ale nie wiem, czy tu będą widoczne fugi, bo też te fugi tak staraliśmy się dobierać, aby one nie rzucały jakoś bardzo się w oczy, a te małe mają bodajże siedem i pół centymetra na, na, na chyba na trzydzieści albo na jedenaście, nie pamiętam dokładnie ile. Najwyżej Wam podeś-, podepnę to gdzieś tam na dole w e, tym materiale. E, dwadzieścia cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć złotych, no i jakieś tam grosze za całość tej łazienki w takim stanie, w jakim ją widzicie teraz, tak? A więc już z armaturą, z lustrami, z grzejnikiem, z kabiną, bez tak naprawdę jeszcze drobnych elementów, bo tutaj no jeszcze kilka rzeczy musimy wykonać. Tak jak widzicie, drzwi nie ma, ale bunkrów dookoła też nie ma. Na drzwi chwilkę musimy poczekać, one przyjadą niedługo, a być może za jakiś dłuższy czas, zobaczymy, jak to nam się ułoży. Tutaj jeszcze dojdą takie elementy dekoracyjne, do umywalki, jakieś dozowniki na płyny, mydło, jakieś, wiecie, jakieś berło do czyszczenia misy W C, jakiś kosz na śmieci, jakieś też wieszaki tutaj pewnie będziemy wieszać na kosmetyki, których będziemy używać podczas kąpieli. No i to jest właściwie tyle tutaj, tak, jeżeli chodzi o tą łazienkę. Więcej raczej tu się kosztów nie pojawi, bo ona jest skończona na tip-top na chwilę obecną. Jest już stolarka, są elementy drobne, dekoracyjne, tak jak lustra, jak oświetlenie, więc tu już niewiele się zmieni. Natomiast przechodząc do kosztów, słuchajcie, to ja przygotowałem trochę dla Was takie drobne zestawienie takich najistotniejszych elementów, bo nie wszystkich. Nie będę Wam tu podawał, ile wydaliśmy na klej i ile tutaj paczek krzyżyków kupiliśmy, czy też elementów do poziomowania tych płytek, no bo gdzieś to mi się wszystko pogubiło, ale takie najistotniejsze elementy, które tutaj osadziliśmy w tej łazience, ja mam, mam spisane, zaznaczałem sobie koszty, jakie ponosiliśmy podczas zamówienia. No i trochę Wam przybliżę to, bo już wiecie, że niecałe dwadzieścia pięć tysięcy nas kosztowała cała łazienka. Przekładając to też na metry kwadratowe, tutaj warto wskazać też to, że sześć tysięcy dwieście trzy złote za metr kwadratowy tej łazienki na gotowo. Tak to wyszło, słuchajcie. Na górze pewnie będzie trochę taniej, bo tam jest większa powierzchnia. Im większa powierzchnia, tym też myślę, że ten koszt się trochę rozmywa na metrze i metr kwadratowy wychodzi znacznie taniej urządzenia takiej łazienki. Czy dałoby się taniej? Pewnie dałoby się taniej, słuchajcie, też to wykończyć, stawiając na Gorsze materiały, być może nie gorsze, ale tańsze, tak? Bo nie zawsze co jest gorsze, co jest tańsze oznacza gorsze. Być może tańsze też dobre materiały można byłoby tutaj wykorzystać. My staraliśmy się jakoś nie oszczędzać specjalnie na tym wnętrzu, bo z niego będziemy korzystać i my, i nasi goście dość intensywnie, tak mi się wydaje. Natomiast przechodzimy dalej do tych konkretów, do tych szczegółów kosztowych. Będę szedł od prawej strony. Ta umywalka nablatowa to jest koszt trzysta pięćdziesiąt dwa złote. Ten koreczek, który tu widzicie w środku, klik-klak, sześćdziesiąt siedem złotych. Tutaj proszę Was ten syfon do umywalki, a więc widzicie, że to jest syfon podtynkowy osadzony w ścianie, tak żeby tutaj nam nic nie, nie wychodziło z blatu. To jest koszt siedemset trzydzieści osiem złotych. To lustro, w którym ja się teraz odbijam wraz z kamerą, to jest koszt dwieście czterdzieści dziewięć złotych. I to, słuchajcie, to jest, nie jest drogie lustro. Można takie lustro kupić identyczne za niemal trzy do czterech razy więcej, ale da się to znaleźć też taniej, nie? To oświetlenie tam na górze, to LEDowe, ten kinkiecik, to jest, to jest proszę Was, sto sześćdziesiąt siedem złotych. No i mm, oczywiście tam pod spodem jeszcze, ja postaram się Wam pokazać, jak to wygląda, też tutaj od spodu, no tam to będzie widać, jeszcze jest syfon zamontowany, ten syfon też jest tak fajnie wpięty, być może go będzie lepiej widać, e, że nie musieliśmy w tej szafce, słuchajcie, w środku robić żadnego tutaj wycięcia na ten syfon. Ładnie nam to stolarz ogarnął, tak żeby to było optymalne i nie zajmowało nam tam jakoś, jakoś dużo miejsca. No i to, słuchajcie, siedemdziesiąt dwa złote ten syfonik gdzieś tam wyszedł w takim typowym markecie. No i oczywiście tutaj meble na wymiar, a więc ta cała szafka, którą tu widzicie, to jest, to jest fornir, to jest szafka z forniru, czarne uchwyty. Tutaj ta szafka blat jest konglomerat. Tutaj mamy konglomeracik taki biały, dwucentymetrowy. Tutaj też mamy fornir do, do samego sufitu nam się ciągnie. Tam te szafeczki na górze są mało użyteczne, no bo one są wysoko, tak? Natomiast też nam zależało, żeby to zabudować do końca, żeby ta łazienka trochę tak no, mniej miała takich, wiecie, kantów gdzieś z różnych stron. Te szafeczki są w systemie Tipon, a więc po kliknięciu nam się odbezpiecza magnesik. No i tu są takie półeczki. Póki co karma dla pieska, jakieś drobne kosmetyki do opalania, trochę, trochę takiej, takich przedmiotów użytecznych. Jeszcze póki co niezagospodarowana szafka, totalnie, zupełnie, więc, więc no jakby Co tutaj Wam jeszcze mogę powiedzieć? No półki nie są zbyt wysokie, nie są też głębokie, więc tam raczej takie, wiecie, e, jakieś takie rzeczy do bieżącego użytku będziemy przechowywać, bo ta łazienka nie jest naszą główną łazienką. E, ta łazienka jest raczej taka łazienką dla gości. E, no więc, więc wiecie, e, ja już tutaj ją używałem, bo już brałem pierwszy prysznic e, i działa to naprawdę fajnie. Jest mnóstwo przestrzeni tutaj, no bo ta kabina też tutaj, zauważcie, że ona nie jest taka wcale mała, nie? Tutaj mamy dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości, tak jak teraz widzicie, no i ta długość to jest sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, więc dziewięćdziesiąt na metr sześćdziesiąt właściwie, nie? Jest spora, jest duża, można, myślę, że spokojnie w dwójkę się kąpać, a jak znajdziecie kogoś trzeciego do pary, to też yy, nikt na was nie będzie źli, jeżeli sami do siebie złości nie będziecie mieć, nie? Ale to już zostawiam wam. Ta misa W C, którą tutaj widzicie, to jest koszt sześćset trzydzieści sześć złotych. No i ona jest też taka, słuchajcie, widzicie, nie widać żadnych mocowań, jest, jest, nie ma tutaj żadnych bajerów, żadnych, wiecie, żadnych bidetów wysuwanych i tak dalej, żadnej elektroniki, żadnych wirów w środku nie ma. Taka typowa, klasyczna misa W C z deską wolno opadającą. Ten przycisk tutaj, który widzicie czarny, to jest koszt dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. No i teraz idziemy dalej. E, idziemy dalej do naszej kabiny. A w kabinie możecie zaobserwować ten e, zestaw e, podtynkowy prysznicowy. No tutaj jest mieszacz, e, tutaj mamy baterię taką do e, spłukiwania się, no i jest tutaj deszczownica jeszcze zamontowana. Działa to naprawdę fajnie. Nie będę teraz odkręcał tego i Wam pokazywał, jak to funkcjonuje, jak to działa. Uwierzcie mi na słowo, działa. Pierwsza kąpiel była, jest naprawdę tutaj przyjemnie. dwa tysiące piętnaście złotych za ten zestaw podtynkowy. Nie liczę tutaj kosztu jeszcze montażu tego przeróbki, bo tu nie mieliśmy pierwotnie, nie, tutaj, tutaj mieliśmy wyciągnięte przewody pod montaż podtynkowy, ale tak majstry musieli tu przyjechać, wszystko dostosować, tam pięćset złotych płaciliśmy za to, żeby nam tutaj to wszystko poustawiali pod, pod ten konkretnie model, który zamówiliśmy, który tutaj możecie obserwować na tym materiale. No i teraz odpływ liniowy, tutaj czarny. Celowo go nie zabudowaliśmy płytkami, pomimo to, że on miał taką opcję tutaj, można go odwrócić i Tak naprawdę wtopić w niego płytkę tak, żeby on był mniej widoczny. Nam zależało na tym, żeby on był widoczny, żeby on był taki duży, czarny tutaj właściwie na większą część tego prysznica, a po to, żeby grał z tymi wszystkimi czarnymi elementami, czarnymi dodatkami, które w tej łazience właśnie się znajdują. sześćset pięćdziesiąt złotych za ten odpływ zapłaciliśmy. Te drzwi przesuwne, prysznicowe, no bo to oczywiście Wam pokażę też, jak to, jak to funkcjonuje. Te drzwi przesuwne, one oczywiście się przesuwają na tą stronę. Tutaj mają system magnetyczny docisku. Jak zamkniemy tą szybę, to mamy tam taką e, dużą przestrzeń prysznicową. E, te szyby są o grubości sześciu milimetrów z systemem Ultra Clear, a więc e, niwelacja takiej zielonej poświaty na tym szkle. Ona nie jest tutaj widoczna. I Ultra Clean, ale Ultra Clean jest tylko od środka, no po to, żeby ta szyba też tak się jakoś nam nie brudziła i łatwiej było ją czyścić. To tutaj mamy takie rozwiązanie. No i to jest koszt rzędu cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt złotych za, za ten system drzwi przesuwnych do naszego prysznica. Montaż dziewięćset złotych dodatkowo, no czyli tam ponad pięć tysięcy złotych zapłaciliśmy za to rozwiązanie, które tutaj widzicie. Czy to działa fajnie? Działa to fajnie. Czy jest użyteczne? Myślę, że bardzo, bo my nie chcieliśmy żadnego prysznica typu walk-in, bo kto ma taki prysznic, to wie, że po prostu, mówiąc brzydko, piździ podczas kąpieli, nie? My lubimy, jak jest ciepło, jak drzwi się otwiera, to wtedy ten chłód wlatuje, no i czuć ten, ten mało przyjemny, mało przyjemną temperaturę, która panuje poza kabiną prysznicową. My postawiliśmy na takie rozwiązanie. Jeżeli będziemy chcieli nie domykać sobie tych drzwi, też możemy je nie domykać. Tu oczywiście jest spadek zrobiony, ponad dwa stopnie mamy tutaj od, właściwie od końca, bo tu jak się przyjrzycie, to być może tu będzie widać na fudze, o tu już się zaczyna spadek w tym miejscu, tak? A więc tak mniej więcej dziesięć centymetrów od krawędzi ściany już rozpoczyna się spadek, no i on tutaj będzie go widać, nie? Z tej strony i on tutaj tam podąża aż do odpływu, tak żeby żadna woda nam tutaj nie stoi i słuchajcie, ta woda nie stoi w tej łazience. Grzejnik elektryczny, ten tutaj. Ja też Wam pokażę, jak on, jak on działa, podłączę go do prądu. Na razie z niego nie używamy, no bo jest, wiecie, środek wakacji, środek lata. To jest grzejnik elektryczny, w związku z tym, że tu mamy wszędzie ogrzewanie podłogowe, to bardzo złym pomysłem byłby montaż grzejnika podłączonego pod system do ogrzewania podłogowego. W ogrzewaniu podłogowym mamy temperaturę dość niską. To jest system niskotemperaturowy. Tam woda się nagrzewa do dwudziestu kilku, trzydziestu kilku, być może maksymalnie stopni, w zależności od temperatury panującej na zewnątrz. I gdybyśmy wpuścili taką wodę w grzejniki, to one by po prostu nie działały tak, jak powinny działać. Dlatego też postawiliśmy na grzejnik elektryczny. Ten grzejnik się włącza tutaj guziczkiem. Jak włączymy go, zapala nam się niebieska dioda informująca o tym, że ten grzejnik a właśnie teraz rozpoczął pobór prądu i oddaje to ciepło, które, które być może będzie potrzebne w tej naszej łazience. No i teraz tak jeszcze. Ta oprawa stropowa tutaj widzicie na górze, na suficie, to jest też koszt trzysta dwadzieścia trzy złote. Ta oprawa ma długość sto dwadzieścia centymetrów. Być może to będzie u Was widać, że to jest dość spore oświetlenie. Ona ma zabezpieczenia przeciwwilgociowe, jest dedykowana do łazienek, tak abyśmy właśnie nie mieli problemów tutaj z jakąś wilgocią wdzierającą się tam do środka, no bo przy, też zauważcie, ona też znajduje się po części nad tą przestrzenią prysznicową kąpielową. I co tutaj dalej jeszcze? Z grubych tematów i chyba najgrubszych to są płytki, chociaż być może nie, bo też one nie kosztowały Bóg wie ile. Te płytki lastryko na podłodze, na ścianie, ten duży format sto sześćdziesiąt, to jest łączny koszt dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. No, płaciliśmy gdzieś tam sto dwa złote za, za opakowanie, w którym było metr czterdzieści cztery płytek. I, no i tak to wyszło, nie? Niecałe dwa tysiące siedemset. Te małe płytki zielone, tutaj będą one chyba lepiej widoczne. Te płyteczki kosztowały tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. No i tu płaciliśmy osiemdziesiąt jeden złotych za opakowanie, a w opakowaniu mieliśmy niecałe pół metra, zero przecinek czterdzieści pięć metra kwadratowego, a więc one były droższe, też ułożenie ich było bardziej skomplikowane, no bo jednak to są puzelki, widzicie. Tutaj też w środku tego okna mamy położone to lastryko.
No, jest kącik czterdzieści pięć podocinany, jest wszystko to tutaj mój tato w większości robił. No ja raczej byłem takim pomagierem tutaj, natomiast też sporo tutaj pracy i wysiłku włożyłem w ogarnięcie tej łazienki, wykończenie tej łazienki. Ja myślę, że ona wyszła, wyszła fajnie. Jest naprawdę, słuchajcie, spójna z projektem, bo staraliśmy się trzymać tego projektu jeden do jednego. Troszkę inaczej płytki ułożyliśmy niż projektantka nam to zaprojektowała, ale myślę, że ułożyliśmy je bardziej optymalnie pod względem ilości materiału zużytego i wykorzystanego. Jest przyjemna, jest w moim klimacie, totalnie w moim klimacie, bo ta łazienka na, góry, na górze jest w żony klimacie i też bardzo nam zależało na tym, żeby te łazienki nie były takie same, żeby nie były, wiecie, na jedno kopyto w jednym stylu. One się mocno różnią między sobą i to myślę, że zobaczycie za tydzień, jak pokażę Wam tą drugą łazienkę. No tutaj, tutaj to naprawdę wszystko fajnie śmiga, elegancko, tych przestrzeni do przechowania też jest sporo tutaj. Pomimo że nie ma tutaj dużo miejsca, to ta łazienka jest, słuchajcie, do takiego codziennego użytku, jak spędzamy czas na dole, ona nie musi być wcale duża. Myślę, że jest w zupełności wystarczająca. Dla osób budujących ten dom, rozpoczynających ten dom, można pokusić się o powiększenie tej ściany, przesunięcie trochę okna w kotłowni i powiększenie tej przestrzeni. Natomiast czy jest sens? Ja nie wiem. Odpowiedzcie na to pytanie sobie sami. I na dzisiaj ja Was zostawiam z tym. Mam nadzieję, że pokażę Wam kolejną łazienkę za tydzień. Ostatnio trochę ciężko z czasem i z nagrywaniem, ale, ale postaram się Wam pokazać kolejną łazienkę w przyszłym tygodniu. A na chwilę obecną trzymajcie się. Do zobaczenia.